Witajcie, moi drodzy widzowie, top 5 najgorszych frakcji AI na poziomie legendarnym w Total War Warhammer 3. Jeśli chodzi o pierwszą frakcję, no nie jestem tutaj bez przyczyny. No jest to po prostu N'Kari, czyli Slaanesh. No Slaanesh jest bardzo słabą frakcją, przez to, że też pancerz w jednostkach jest bardzo niski, no to nie mają oni ani artylerii, nie mają strzelców, nie mają jakichś nie wiadomo mocnych machin, żeby ten automat mógł się szybko rozwijać, ewentualnie dawać im jakieś większe szanse na przeżycie. Dodatkowo są otoczeni przez elfy wysokiego rodu, dużo tych frakcji jednak się tutaj znajduje i nie mają oni po prostu szans przetrwać. Tym bardziej, że jeśli chodzi o Eltariona Ponurego, jeśli ruszy w stronę po prostu N'Kari, no to zdecydowanie miażdży tą frakcję. Jeszcze czasem zdarzy się tak, że Bretonia, czyli Lwie Serce, też się szybko tutaj przebija w tą stronę. No chyba że zacięcie walczy z na przykład Kemlerem albo z Pepzolem. No a tak finalnie, no nie ma N'Kari po prostu żadnych szans. Slaanesh jest po prostu za słaby względem nawet zmienionej mechaniki Slaanesha. Nie zmieniło się na mapie nic odnośnie Slaanesha, więc jedynie jakieś DLC może uratować tą frakcję, ewentualnie jakieś jednostki, które będą lepsze, będą na przykład dodane jakoś w jakichś, nie wiem, patchach, no to jest duża szansa, że coś się tam po prostu zmieni. Na daną chwilę jest to najsłabsza frakcja względem bota po prostu komputera. Drugą frakcją, która jest najgorsza, to jest zdecydowanie no Nurgle. No niestety patch DLC był bardzo dobry dla Nurgli, ale niestety AI tego nie potrafi wykorzystać. Tym bardziej, że na przykład takie wampiry, Helman Ghorst niszczy Kugata w momencie. No bardzo szybko się gdzieś tam wysypuje. Przed jakimiś tam patchami, przed zmianami jeszcze zdarzało się czasem tak, że gdzieś tam toczyli ze sobą dłuższą bitwę, ale z tego, co zauważyłem po patchu, no zdecydowanie dostaje szybki łomot. Kolejny na przykład, jeśli chodzi o Nurgle, czyli Epidemius. Epidemius jest bardzo słaby, sam Lord jest słaby i przez to ta frakcja nie ma szansy bytu, żeby też przetrwać, bo wystarczy, że Malus w niego wjedzie, ewentualnie nawet Daniel, to nie ma on w ogóle żadnych szans. Czasem jeszcze zdarza się tak, że Epidemius zaczyna z Norską. Norska po patchu ma teraz dosyć mocniejsze armię do budowania i nie jest to dobry krok, żeby Epidemius w ogóle atakował kogokolwiek dookoła. Każdy wróg dookoła po prostu go zmiażdży. Tamurkhan jest najmocniejszy moim zdaniem z Nurgli, ale to też nie daje mu przewagi z tego względu, że on za bardzo szarżuje w stronę Grimgora, a Grimgor, jak wiecie, jest bardzo potężnym bohaterem, bardzo mocnym orkiem. Armię też rekrutuje na dobrym poziomie, teraz bardzo dużo też rekrutuje czarnych orków, którzy mają znakomity przelicznik automatu, bo jak wiecie, zrekrutujemy monolity, zrekrutujemy czarnych orków, czy tam pająki i automatycznie niszczymy każdą armię na automacie. Nie ma po prostu żadnego problemu gdzieś tam wygrywać, tym bardziej jak doliczymy jeszcze Ła, to już w ogóle się robi ciekawie.
Tamurkhan, tym bardziej, że przez to, że on raszuje na Grimgora, często Archaon wszechwybraniec mu wchodzi na plecy i zajmuje mu tak naprawdę osadę, a Grimgor go po prostu ciśnie z drugiej strony i Tamurkhan znika. To jest druga frakcja najgorsza według mnie oczywiście i z moich gdzieś tam doświadczeń, jakichś tam zaobserwowań, spojrzeń. Przejdźmy w takim razie do frakcji trzeciej. No jest to trochę smutne dla mnie, no ale tak to po prostu wygląda. Jest to Kairos, czy jest to ogólnie Tzeentch. No bo ja odmieńca szczerze powiedziawszy nie liczę, bo on się gdzieś tam ciągle ukrywa, robi jakieś kulty, więc ja go nie uznaję jako taką za specjalną frakcję, która gdzieś tam zajmuje te tereny. A jeśli chodzi tutaj o Kairosa, no zdarzyło mi się nawet w kampanii tak, że tutaj frakcja Slaaneshowa poboczna zajęła mu te wszystkie gdzieś tam osady, a znowu jaszczury szły z drugiej strony i też go dojechały. No niestety, jeśli chodzi o niego, on jest otoczony jaszczurami, a jaszczury mają lepszy automat od Kairosa. Tym bardziej, że Kairos walczy solo powiedzmy na dwie, trzy frakcje. No i zdecydowanie nie ma on szans przetrwać tutaj tej bitwy. I też przez to ląduje na top 3 najgorszej frakcji pod automat, mimo że przed patchem radził sobie jeszcze chłopak. Często zdarzało się tak, że podbijał na przykład tę ziemię, tu też zdarzało mu się podbijać i ładnie sobie radził, zawsze gdzieś tam był w pierwszej piątce, jeśli chodzi o siłę, zawsze miał gdzieś tam z 20 do 40 osad. No teraz niestety jest on po prostu totalnym zerem. Czasem się zdarzy, że przetrwa trochę dłużej, bo gdzieś tam zajmie swoimi sztuczkami jakieś tam osady dalsze i komputer musi jednak ruszyć dupę, żeby zdobyć tą osadę, więc wtedy ma jakieś większe szanse. No teraz niestety stał on się zerem. Często bywa tak, że jak się do niego gdzieś tam już dochodzi z jakiejś innej strony mapy, czy to z Lustry, czy to z Arabii, czy to nie wiem, jeszcze z jakichś dalszych zakątków, no to on po prostu jest albo bardzo słaby i posiada na przykład 3 osady, albo po prostu już nawet nie istnieje, więc wygląda to na poziomie legendarnym słabo. Jeszcze będę oczywiście robił testy względem poziomu normalnego, może to coś zmieni, ale też nie pokładam jakichś wysokich nadziei w to. To też kwestia tego, co będą rekrutować przeciwnicy. Więc jeśli chodzi o frakcję top 3 najgorszych, no to Tzeentch tutaj niestety jest. Przejdźmy w takim razie do top 4 najgorszej frakcji. Są to królowie grobowców. Na początku zastanawiałem się, czy ich nie wrzucić na wyższe jakby podium, że są jeszcze gorsi, ale z drugiej strony zauważyłem, że sobie gdzieś tam starają przetrwać, coś tam walczą. Też to jest frakcja taka powiedzmy neutralna, więc jest duża szansa, że zawierają jakieś pakty, czy to z krasnoludami, czy to z jaszczurami, zależy jak to gdzieś tam na to spojrzymy. Też Neheka sobie długo gdzieś tam trwa. Po patchu akurat Neheka ładnie sobie gdzieś tam trzyma i można by powiedzieć, że on też podtrzymuje powiedzmy tą frakcję. Khemri, no Khemri Setra niestety jest totalnym zerem.
Pada on tak szybko, że nawet nie wiadomo, kiedy on pada, więc tutaj jest słabo. Lybarasu jeśli wspomogą krasnoludy, no to pokonują na przykład Kroggara i mają jakieś zwiększone szanse na przetrwanie. Z Arkanem bywa to tak, że jeśli Skarbrand zaatakuje Bretonię, no to Arkan przeżyje. No a jak Skarbrand nie zaatakuje Bretonii, no to Arkan automatycznie znika z mapy. Nie ma on po prostu żadnych szans, żeby wygrać z Bretonią na automacie, więc tutaj niestety słabo też to wygląda. Czasem jeszcze się zdarzy tak, że Bretonia z Volkmarem się tutaj dogadają i no nie ma w ogóle żadnych szans. No wampiry, jeśli chodzi o Manfreda, Manfred jest tutaj strasznie ciśnięty. Wcześniej było tak, że Manfred dużo tam robił, a teraz niestety Manfred też słabo wychodzi. Ale wampirów akurat nie umieściłem w top 5 najgorszych, więc nie martwcie się. Przejdźmy w takim razie do ostatniej frakcji, którą tutaj uważam za najgorszą. Jest to oczywiście Leśne Elfy. No leśne elfy nie mają szans się bronić. Jeśli chodzi o Ikita, o Groma, no niszczą zdecydowanie tutaj większość tych frakcji leśnych elfów. Drycha na przykład zawsze siedzi i zajmuje tam parę miast i nic więcej nie robi, nie przebije się i nie ma szans w ogóle się przebicia, bo blokują go po pierwsze, nie wiem, Skaweni, po drugie Ungrim, po trzecie na przykład Imperium. No nie mają tam w ogóle szansy, pola do popisu również. Jeśli chodzi o leśne elfy, jedyną największą szansą to są siostry Zmierzchu. No one jedynie mają szansę przebicia walki jakiejś tutaj, z tego względu, że mogą otrzymać też wsparcie elfów wysokiego rodu. Na przykład Ailit Anara, który tutaj sobie dosyć dobrze radzi i w większości coś tam zajmuje na samym początku, w późniejszym etapie gry już sobie radzi gdzieś tam gorzej, ale mimo wszystko jest jednak te wsparcie, jest też tutaj Neheka, no jest jakieś powiedzmy wsparcie walki z mrocznymi elfami, a niestety jeśli chodzi o Oriona i tutaj ekipę, no nie mają żadnego wsparcia, bo Bretonia się bardzo szybko rozpada, jeśli chodzi o czarodziejkę Feję. Dodatkowo jest tutaj Kemler, który bardzo stopuje Imperium, chyba że Belegar postanowi gdzieś tam wjechać w Ikita, to jest szansa, że coś tam będą się dziali i jakoś będzie, powiedzmy, Orion miał szansę się rozbudować, ale niestety elfy, leśne elfy mają bardzo słaby przelicznik automatów ze względu, że komputer patrzy bardziej na siłę pocisków niż na zasięg. Jeśli chodzi o elfów, pancerz jest bardzo słaby, więc tutaj niestety nie mają żadnej szansy, nie posiadają takich jednostek do zrekrutowania, nie zdążą po prostu dojść do ery na przykład potworów. Jedynie potwory jest szansa, że mogłyby tam coś zdziałać więcej, a bez tych potworów są po prostu słabi i łatwo do pokonania. To jest moje takie top 5 najgorszych frakcji względem jak zacząłem, no to pierwsza jest oczywiście najgorsza, piąta to jest powiedzmy najgorsza względem no jeszcze tego rankingu, więc jeszcze coś tam sobie powiedzmy robią, jakoś mają szansę przetrwania. Dzięki oczywiście za oglądanie, za wszystkie lajki również dziękuję, za wszystkie subskrypcje i dajcie też znać, jak wygląda wasze top 5 najgorszych względem AI, bo moim zdaniem to jest dosyć ciekawe. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do następnego. Cześć, cześć, cześć!